Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym wykładzie na temat suplementów Coral Club opowiem o Ultimate. Ultimate to tak naprawdę inaczej multiwitamina, ponieważ jest to suplement bardzo bogaty w różnego rodzaju witaminy i minerały wspomagające pracę całego naszego organizmu. W szczególności jeżeli połączymy kilka z nich, zawsze wpłyniemy sobie na jakiś narząd, tudzież funkcjonowanie całego organizmu. Skupię się przede wszystkim na tych składnikach, które on posiada, aby Państwu mniej więcej opisać i uświadomić, dlaczego taki Ultimate jest potrzebny w naszej codziennej suplementacji. Po pierwsze, zawiera witaminę A. Aktywnie sprzyja ona obronie organizmu, ponieważ jest bardzo świetnym antyoksydantem, zwalcza wszelkie infekcje, także działa dobroczynnie na kolor naszej skóry. Niedobór witaminy A prowadzi do pogorszenia wzroku, także trzeba uważać. Kolejną witaminą będzie witamina E. Jest ona potężnym przeciwutleniaczem, podobnie jak witamina A. Sprzyja tworzeniu się erytrocytów, podtrzymuje dobry stan czerwonych krwinek i stanowi przeszkodę dla agregacji trombocytów, przez co zapobiega tworzeniu się różnego rodzaju skrzepów czy miażdżycy. Kolejną witaminą C, myślę, że najbardziej znaną i najbardziej powszechną, także dużo o niej nie trzeba mówić. Jak wiadomo, super świetny antyoksydant, świetnie działa przeciwko wszelkim infekcjom, wzmacnia naszą odporność, wpływa na struktury mięśni czy naczyń krwionośnych, bierze udział również w syntezie kolagenu, czyli bardzo ważnego elementu. Kolejną witaminą będzie witamina z grupy B, tak zwany inozytol. Niezmiernie ważna jest dla prawidłowego funkcjonowania komórek nerwowych. Ona jest skutecznym środkiem wspomagającym walkę z miażdżycą, zapobiega również powstawaniu depresji, wzmacnia osłonki mielinowe w układzie nerwowym. Niedobór tej substancji może prowadzić nie tylko do problemów z układem nerwowym, ale również do zmniejszenia się produkcji nasienia, powodując przy tym niepłodność. Około 3/4 zapotrzebowania inozytolu pochodzi z organizmu człowieka, produkowane jest właśnie przez nas. Ale tylko wtedy i wyłącznie, kiedy cała błona śluzowa żołądka, wątroba i inne narządy pracują prawidłowo. Jeżeli dochodzi do zachwiania którejśkolwiek z funkcji jednego narządu, dochodzi do zmniejszenia się lub w ogóle zahamowania produkcji inozytolu. Dlatego też bardzo ważne jest pamiętanie o tym, aby wspierać cały układ, a nie tylko jedną część. Dodatkowo należy zaznaczyć, że najgorszym wrogiem inozytolu jest kawa. O ile nie pierwsza filiżanka, tak druga, trzecia czy kolejne już na pewno. Dlatego mimo tego, że jednak że nasz organizm produkuje ten inozytol, bardzo często my go sami zabijamy, tudzież nasze niedomagania organizmu powodują, że tego inozytolu jest mniej. Kolejną częścią jest poliwidon. To jest taki polimer złożony, on bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie, pomaga nam Pomaga nam w detoksykacji naszego organizmu, ponieważ on ma zdolności wiążące toksyny i pozbywanie się ich z organizmu. Równie znana i dobra jest cholina, czyli witamina B4. Bardzo ważny element błon komórkowych. Umożliwia nam transport tłuszczy w komórce, co jest bardzo ważne. Potrzebna jest również do syntezy substancji chemicznych w mózgu, usuwa tłuszcz z wątroby czy wpływa na prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego. Zapewnia nam pomoc w walce z kamicą żółciową, bardzo ważne u osób, które mają problemy z woreczkiem żółciowym, z zalegającymi kamieniami w woreczku. Także fajna jest cholina, kiedy mamy problem ze snem. Bardzo fajnie wpływa na normalizację tego snu. Też zapobiega przez to depresji, przez wpływanie na układ nerwowy. O braku choliny w organizmie może świadczyć bardzo często biegunki, czy wrzody żołądka, czy właśnie zaburzenia pracy serca, wątroby i nerek, ponieważ, jak wiadomo, cholina wpływa na wszystkie te elementy. Kolejną substancją, która występuje w Ultimate, jest kwas P-aminobenzoesowy. On ma naprawdę cudowne właściwości. Tak naprawdę bierze udział w procesie właśnie białek, wytwarzania czerwonych krwinek, pomaga w dotlenieniu naszego organizmu, ponieważ wpływa na zwiększenie dostawy tlenu do naszych komórek. Jednak głównym zadaniem tego kwasu jest utrzymanie zdrowej skóry, czyli zapobieganiu jej przesuszaniu, pękaniu naczynek czy powstawaniu przebarwień. Włączenie do diety tego kwasu pomaga u osób starszych jak najdłużej utrzymać ich naturalny kolor włosów, hamując powstawanie siwienia. Bardzo fajnie też ten kwas może wpływać u osób, które mają depresję, czy jakieś osłabienie, takie znużenie, zmęczenie psychiczne, ponieważ wpływa bardzo dobrze właśnie na dotlenienie komórek, tak samo komórek nerwowych i układu całego nerwowego. Kolejną witaminą jest betaina, znaczy witaminą, bardziej aminokwasem, ale sobie uznaliśmy tutaj ją za witaminę. Jest to aminokwas roślinny o działaniu nawilżającym, bardzo pozytywnie wpływa na procesy gojenia skóry, poprawia trawienie. Stosuje się ją zazwyczaj przy niestrawności, spowolnieniu trawienia, senności czy uczuciu dyskomfortu po posiłku, bo jak już mówiłam, wpływa bardzo pozytywnie na wszelkiego rodzaju procesy trawienne. Kolejnym składnikiem jest mącznica, bardzo fajna substancja, dość moczopędna, czyli pomagająca nam pozbywać się toksyn z organizmu. Super sprawdza się w stanach zapalnych pęcherza czy dróg moczowych, ponieważ wpływa bardzo fajnie przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo. Kolejną substancją jest korzeń lukrecji. Bardzo często wykorzystujemy go w leczeniu chorób wrzodów żołądka i dwunastnicy, czy też w jakichkolwiek zapaleniach układu pokarmowego. Lukrecja stymuluje poprawną czynność wątroby, czyli wspomaga nam wytwarzanie żółci i detoksykację organizmu. Flawonoidy, które zawiera de facto lukrecja, są bardzo potężnymi przeciwutleniaczami i chronią naszą wątrobę przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki czy także alkohol. Badania wykazują, że dość spore ilości lukrecji pomagają leczyć zapalenie wątroby. Ostatnim już elementem, który znajduje się w Ultimate, jest papryka ostra. Papryka zawiera bardzo dużo witaminy C, więcej nawet niż sok z cytryny czy pomarańcza. Jest również bogata w wapń i żelazo, fosfor i witaminy z grupy B. Bardzo silny przeciwutleniacz, stosowany w celu poprawy apetytu i trawienia, ponieważ jak wiemy, substancje ostre wspomagają wydzielanie gastryny, przez co dużo lepiej i dużo szybciej się trawi. Też dochodzi oczywiście do wzrostu temperatury ciała i to wszystko wpływa oczywiście na to, że dużo lepiej nam się trawi. Dodatkowo papryka ostra, zawierająca bardzo dużo witaminy C, a jak już mówiłam, witamina C wpływa na naszą odporność, na walkę z wszelkimi infekcjami, oczywiście zwiększa nam odporność, czy to przy przeziębieniach, czy w okresie zimowym. Skuteczna jest również przy wysokim ciśnieniu tętniczym krwi, cukrzycy, czy astmie lub chorobach układu oddechowego w związku ze swoją ostrością i działaniem przeciwbakteryjnym, tudzież przeciwwirusowym. Tak jak widać, Ultimate jest bardzo bogatym suplementem w składniki odżywcze, mineralne i witaminowe. Dość spora dawka ich jest w jednej tabletce, dlatego już jest to bardzo fajna multiwitamina, pomagająca nam uzupełnić wszelkie niedobory i wspomagająca nasz organizm w codziennym trybie życia. Co do stosowania Ultimate'u, jeżeli chodzi o dawkę, jest to zależność bardzo indywidualna, w zależności od występujących niedoborów czy jednostek chorobowych, także zalecaną dawkę stosujemy sobie indywidualnie i dobieramy ją indywidualnie. Dziękuję Państwu dzisiaj bardzo za wysłuchanie tego wykładu. Mam nadzieję, że się podobał i zachęcam do wysłuchania innych wykładów.